Więc yo, siemano, z tej strony Filip, a w dzisiejszym odcineczku gramy sobie w yy, Progress Bara dziewięćdziesiąt pięć i yy, ja już trochę grałem w tą gierkę, bo musiałem się z nią zapoznać. Nie do, nie do końca wiem jeszcze, na czym ona polega. Nie pozwól piłce, piłce spadać, kliknij J, by zdobywać punkty. A ja. Nie! Piłka trochę utrudnia. I spadła. Trudno, ale pewnie dużo punktów stracę. Dobra. Prze... Przeszedłem. Dobra, podłajcie tą gierkę. Dobra, perfekcjonizm. Tysiąc punktów. Zamknij pułapy trzy, piętnaście punktów. Witek. pięćset punktów. Piłka. dziesięć tysięcy punktów. I co, zdobędę rama? Zdobędę osiem mega ramów. Stosuj. Co? C P U. I odblokuję nowy system. Szybko. To pójdzie. P, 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 B, D, P, B. To było. Tryb nieśmiertelności. Super! Czyli co? Czekaj. Ja nie nie wiem. Mogę złapać te czerwone. Dobra, łapiemy te czerwone se. Aha. No dobra. <laughs> Nawet minusy mi dają. Te niebieskie. Łapiemy czerwony. Łapiemy ten. Łapiemy ten. Łapiemy ten. Łapiemy ten.
Jest taki jeszcze jeden kod. Czekaj, ja muszę go zaraz zapisywać. Teraz sobie let's go. Dobra, wygrana. Trochę mi się tutaj u, u, urąbało. pięć procent, dziesięć procent, piętnaście procent, dwadzieścia procent, dwadzieścia pięć procent. Klikam. Na pewno. Dobra. sześćdziesiąt pięć, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt. Dobra. Dalej. Runda dziesięć pro. Aha, czyli dziesięć pro. No. Ja to będzie dziewięć, dziesięć, dwanaście tysięcy trzydzieści. Easy. Instalacja Progress Bar. Bierzemy skrzatę instalacji Progress Bar. Dziękuję, bardzo dziękuję. Jest! Odblokowałem nowy <coughs> nowy system. Progress Bar dziewięćdziesiąt pięć, Progress Bar dziewięćdziesiąt pięć plus. Wbijam. Wbijamy w to. Progress Bar dziewięćdziesiąt pięć plus. Skrzynka e-mailowa. Firewall. Progress Saper. Progress Obrońca. Dobra. Nowe funkcje to są, tak? Dobra. Nowa gra. Ustawienia. Progress D O S. Pomoc. Uruchom ponownie. Progress D O S. Aha, nie, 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 nie. Nie mogę. W trakcie gry muszę. Normalny. Bonusowy trik. To sobie kodu nie wpiszemy.
O nie, no i odpocząłem sobie. To jest dwadzieścia, muszę zdobyć. No to dobra. To, to ten, dokończę jutro. Jutro dokończę. Dokończę jutro albo jeszcze dziś, ale później, bo teraz mi się nie chce. A nie, bo później jadę do parku. A no to po śniadaniu albo po czymś tam, bo dzisiaj tak nic nie mam. No a nie, bo idę do babcią na plac. A, to nie zrobię nic więcej. Trudno. A no jak przyjdę, to będę miał wsi chwilę. To będę musiał... <coughs> Wpiszemy taki tajemniczy kod, który podobno odblokuje wszystkie, wszystkie systemy. Ale teraz odblokuję tak, żeby każdy, który będzie leciał, był niebieski. P B na W. Only blue. Tylko niebieskie fragmenty. Ha, ha, ha. No i Filipek jest mądrala. No i Filipek to mądrala. No nie, zignorowałem go. Śmietnik to twoje wirtualne zwierzątko. Musisz się nim opiekować. Opróżniać go, karmić, używać, używając plików śmieci i być dla niego miłym. Jeśli śmietnik będzie szczęśliwy, otrzymasz różne nagrody. Jeśli nie, może być ciężko. Co tu? Cieszysz się? To się ja, ja też się cieszę, że ty się cieszysz. Ja bym cię chciał nakarmić, ale nie mam teraz śmieci. I potem sprawdzę różne mity na, te, na temat tej gierki, bo podobno są różne bugi, które mogą skraszować tą gierkę. Dobra, mamy wszystko. No i trzy. Jak codziennie będę próbował zdobyć jeden system, to ten. Ale ja nie mam takiego zamiaru, więc po prostu sobie na, na jeden raz odblokujemy, ciachniemy wszystkie systemy. <laughs> Patrzcie, już mamy nawet H D D K chyba. Albo i nie. Progress bar dziewięćdziesiąt osiem. Dobra, to ten. To... Okej.